Zanurzyć się w serca Polaków czas, gdzie miłość do ojczyzny i determinacja, by zachować naszą ziemię, płonie nieustannie.
Na polskich polach i w lasach ojców naszych waleczny duch w sercach naszych cicho szepcze miłość i pragnienie wolności. Polsko nasza, ojczyzno ukochana, niechaj twoje pola i brzegi będą nasze na wieki. Polska domem, domem naszym całym, nie oddamy, nie sprzedamy, to nasza duma i prawo. Brzoza cicha w leśnym krajobrazie wzrusza serce, daje siłę. Dla naszych przodków walczymy, by dom nasz nie był obcy. Polsko nasza, ojczyzno ukochana, niechaj twoje pola i brzegi będą nasze na wieki. Polska domem, domem naszym całym, nie oddamy, nie sprzedamy, to nasza duma i prawo.
Nasi przodkowie nas uczyli ziemi ukochanej bronić. Razem w jedności i determinacji przyszłość swoją tworzymy. Nie sprzedawajcie nam naszych ziem i domów.
Polsko nasza, ojczyzno ukochana, niechaj twoje pola i brzegi będą nasze na wieki. Polska domem, domem naszym całym, nie oddamy, nie sprzedamy, to nasza duma i prawo.
Z dumą patrzymy na przyszłość, wierząc w naszą polską moc. Niechaj każdy Polak pamięta, że Polska naszą ziemią jest.
Polsko nasza, ojczyzno ukochana, niechaj twoje pola i brzegi będą nasze na wieki. Polska domem, domem naszym całym, nie oddamy, nie sprzedamy, to nasza duma i prawo.
Ach, te sosny i brzozy, kocham dotykać waszej kory. Nieraz strzała wbita, krwią waszą, żywica.
Niech ta pieśń w sercach płonie, niech wieczność ją zachowa. Polska naszą miłością niech zawsze będzie nasza.